Okej, moi widzowie, witam was na odcinku z tryhc. Tutaj pojawiają się teraz trzy osoby, które wygrały V I P y z poprzedniego odcinka. I tyle moje ziomeczki. Zapraszam do oglądania. Dajcie suba i dzwoneczek oraz lajka i napiszcie jakiś komentarz. No to lecimy.
Take a moment for yourself.
Nie bijcie siebie, nie bijcie siebie.
Młodziana bijcie, młodziana, młodziana was po plecach bije.
Dobrze tylko!
Tu, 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 Roko.
Walnij. Ol, poleciała.
Złoto miał.
Masz jeszcze kogoś? Ziomki, ziomki.
Ziomki, od trzech jest.
Nie, nie, nie.
Czterech.
Nie, nie, to chyba idziemy stąd.
Knąłem.
Ale to dawaj, ale to się klepcie już.
Bijemy się, bijemy się, bijemy się, chłopaki.
Bijemy się, bijemy się.
Zabijam.
Nice. Jeden ucieka.
Knokam się.
To, to, to nie jest od nas.
Chyba, chyba zginął, zginął, zginął.
Zabiję.
Jest ktoś? Nice.
Zio, zabijam.
Nice, nice.
Co jest?
Oni sety mieli
O kurwa.
Mówiłem, że znajdziemy.
A?
Ale...
Ziomek.
Poliżę.
Jak on zjadł?
On nie polizał?
Uważaj, nie mnie.
Dobra, nice.
Z-
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie.
Jeszcze nie się wbiła, ale tam.
Ej Boże, jeszcze nie, powiedz- chciałam powiedzieć, że już. Zagadam ty.
Do góry idzie.
Mam go. Ja pierniczę. Zabiłem.
Zabijam.
Nice.
Torcy ma.
Na koksie?
Nie.
Asystowałam. Ja pierdzielę. Widzę właśnie.
Dzięki.
Spoko. Nie ma problemu, naprawdę.
Nie ma wody.
Ale minecraftowy zawodnik. I to
Nice.
Asysta.
To ja zabijam S.
Ja
Jeszcze nie przyjdą wszyscy.
Jak on się wbił już.
Ja pierdolę.
Ja, ej, tu to jest to przerąbane jest tu.
No nie bij mnie! Jezus, nie bijesz.
No nie wiem, jak ktoś bije. Dawaj go, Asper. Ja nie mam... Ej, gdzie on? Do góry, do góry nad tobą. Dawaj go. Nie bijcie, nie bijcie.
Zabijam.
Nice.
Eleczka na czacie.
Leczka na czacie. Oj, przepraszam.
Ej, dobra, bije, bijamy się na tego kreta, potem...
Tak, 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 chwilka, tylko zabijamy go, okej?
Lag.
Zaraz
Nice.
Kołdra?
No kodra.
A z czego masz kołdrę?
Jak cię... Co?
Nie ma tu nikogo, wiecie?
Bo gry był.
Są tu, są tu.
Dawaj, chodź.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Jest puma.
Dawaj tą pumę,
S.
Oj, ty ile tam jest typa?
A jak bez itemu.
O kurwa.
O ciul, dobra, lecimy z nimi.
Zabiłem.
Nice.
Nice, nice, nice.
Go, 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 ale po kolei, po kolei.
Gonimy ich.
Zabijcie się.
Top jeden atencja.
Nie, nie, nie.
Nie, jakiś
Ej, top jeden atencja nie jest od nas.
Niech jedna osoba się klepie.
A, cofamy, cofamy, zobaczcie tam co się dzieje.
Dawaj, Kasia.
Sorry.
Zabijam.
Polizal.
Już po wszystkim?
Czasem całuję, czasem ukuję, mała taką mam naturę, mała taką mam naturę. Choroba sumień zabija tak nieczule, mała taką mam naturę, mała taką mam naturę. Czasem całuję, czasem ukuję, mała taką mam naturę, mała taką mam naturę. Choroba sumień zabija tak nieczule, mała taką mam naturę, mała taką mam naturę.
Mam ochotę licznik wkręcić na pula, wszystko sobie wyścić.
Katrin, Ligo, zaufaj mi. Jestem.
osiem sekund, tepaj szybko.
Prowadzę. Kur...
Asper P jeden.
Biegną do ciebie.
Padnę, padnę, padnę. Jezus, pół.
Tepaj, tepaj szybko. Wikserek. Tepnąłem jeszcze jednego, jeszcze Wikserek chcesz?
Padła, padł, Jezus, dziękuję.
No tepaj do mnie.
Nie chcę cię znać, a przyprawiasz mnie tu od dreszcze.
Cień pada na twoją twarz, jej nowy sen produkuje nam baśnie. Z nami cel, co pomoże nam trwać. Niemy wdzięk, co maluje ci twarz. Nie możemy widzieć, powoli gaśnie. Niedorzeczne to, co boli, no właśnie. A palą mocno promienie tych gwiazd. Myślałem, że po nie sięgnąć to fakt. Jak chcesz to bluźnij, nienawidzę ludzi, którzy są próżni. Są tacy jak ja, pomimo prób.
Automat nie jest nasz, nie?
Adamowski, Adamowski. Palo.
Zabiłem.
Wy do nas biliście, kurwa.
Co?
Tak?
To co?
No tak, właśnie widzę to. Wy się z nami klepiecie, kurwa, debile.
Nie klepy!
Nie klepcie się.
Co kurwa?
No, nie klepcie się. Do nas się wbiliście, kurwa.
No kurwa, zabiją mnie, no.
To jest ten nisko?
Debile jebane.
Aha!
A, dobra.
O kurwa.
Czemu mnie bijesz, kurwa?
Ktoś powiedział kreta mam.
No bo...
A ja sobie...
On się tam gdzieś wykoblowuje.
O nie, wytryskałem sok kiwi. O kurwa.
Co się dzieje?
Ej, idź.
Nice.
Ja twój fan, Awariu. Sam muszę kaca.
Dobra, się da się wleźć.
Co ty znowu biegniesz?
Nie no, bo Nie, no.
A ja uciekam dwa na jeden. Chce mi ktoś pomóc?
Ty jesteś oszustem. Oszustem jestem. O, oszustem jesteś, dobra. Fajnie? Pal się, kurde. Dobra, co za opy.
Szatnik.
Mogę z wami kretować?
Chodź już, młody.
Mogę? Mogę?
Tak.
Chodź już.
My gramy na Hypixel.
Na co?
Hypixel.
Kropka net.
Czemu?
No to fajny serwer.
Ale wiecie, że...
Dzisiaj, dzisiaj startowała, czy chce?
Co? No, bez kitu chyba. Ale dobra, to ty uważaj, bo tam muszkę nam zepsują.
Ale fejkujecie.
Przecież ja stoję na awku na na spawnie.
Emeraldy ma. Ja wracam, wracam mostem. Uważaj na żółty.
Dobra. Czekaj, czekaj, ja buduję łóżko.
Za emeraldy y, już ci dam na opcję jak coś.
Dobra.
Teraz?
Jakie krety?
Jak kret.
Dobra, daj mi spokój, ja na Hypixelu gram, gościu.
Podwórku kreta.
Widzisz tam? Ten mój balon jest nad wyspą. To serduszko.
A, bez kitu, ale fajne masz efekty na tym Hypixelu. Ale koks.
Ale fejkujecie.
Dobra, bo zaraz tam łóżko rozjebią, ja nie wiem. Dobra, weź, bo nie mogę się skupić przez ciebie.
Weź wyjść najlepiej, bo się skupiamy.
User left your channel.
Ja pierdolę.
Co to było? Ja nie wierzę, co tu się dzieje, ty.
A że strefa policyjna wywalił się od pogotowia gazowego?
Ej, znalazłem typa, co kopał na awku z tymi z hoperami.
Ale że to aż takie lagi są?
Że ja kopię i mnie cofa do tyłu dziesięć razy? Oj tak.
Idealnie, idealnie ci co słychać, zostaw tak.
A że Katrine przez jeden zabiła Brianek Bananek?
Wytyfy! Co to było?
Ale że Ci się dalej odzywa niepytanym?
Co to jest za wchodzenie we mnie? Fajną masz rękę.
A teraz pamiętam jak
Ale było ku... Jakiego my robimy, co?
Chizu, masz seta?
Ale że Cisu zaraz zginie?
Seta cztery trzy, ile
Ale ziomek lognął?
Ile rapów?
I wy gadacie w ogóle.
A ja myślałem, że to bindy.
Dziewczyna.
No, rzuć, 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 rzuć.
A nie serio.
Znaczy, z chłopakiem Patryk.
Zalogował się.
Ej, dlaczego niektóre typy mogą... Co chodzi?
Masz T X jednego. Aha, się zmutował.
Tak było.
Uważaj, uważaj, ich dużo jest.
Dobra, tepajcie się jak ten, to chce tutaj na dole.
To nie, czekajcie, na razie nie wszyscy, na razie weź Patryk, Patryka i mnie tepnie, ja mam tepnie.
Resztę i
Ej, padnę, padnę, padłam. Kurwa mać.
Nie wiem, tepam kogoś się tepam.
dwadzieścia do jeden.
Tu są od razu na dalej, pięćdziesiąt tu.
Wyłącz
I helper jebany tu jest.
Rano zarzuć.
I to niech tepa.
Co ta idiota tu założy, kurwa?
Tepa Matedan. Matedan tapaj rucny
O kurde, poleciało tak, że nie
Ja mam i tu.
Ale Patryk jeszcze
Ała.
Nie.
Do mnie.
Masz.
A ja mam prefiks nad nikiem, czy nie?
Dobra, ja wam wszystko daję, mi się nie chce.
Idę, idę, idę.
To masz.
A co mam?
Ice cream możesz iść.
I ty, ty zaprosiłem cię Katrina i
Czekajcie, czekaj, czekaj, już was zapraszam.
Już za kilka.
Bigo.
Proście do gildii.
Nie, bo nic nie robiłeś.
No go.
Okej, widzowie, więc to jest już koniec odcinka, który był trochę długi, ale też mój montaż wymagał tego, że montowałam to aż trzy godziny, więc możecie zostawić lajka, suba, dzwona i napisać komentarz, bo naprawdę mimo tego, że nie widać nie wiadomo jak tego montażu, to sklejanie na przykład trzygodzinnego materiału, żeby to jakoś wyglądało i żeby były najciekawsze akcje, to trochę poświęcenia. Więc dziękuję, za oglądali, że oglądaliście i życzę wam <laughs> miłego dnia. Tymczasem ja zaraz zasnę. <laughs> Cześć. Na serwerze
A Katrin to jest dziewczyna, nie? To jest dziewczyna.
No, tak jakby.
No to ja znam ją, ona na P V P Starze przecież była chyba.
No.
Dobra, to to była ranga jaka?
Może się, może się jej dać. Ja z nią do szkoły chodziłem.
O, no normalnie, plecaczki, normalnie nosiliśmy takie same.
Plecaczki nosiliśmy razem. Tylko że ona różowy, ja niebieski.
Czekaj, czekaj.
No, dokładnie.
Ja wiem kogo mówmy. M C cztery tysiące pięć.
Ty to tak.